I zawijamy stąd ziomeczkiem najszybciej jak się da, bo to, co po drodze widzieliśmy, pokazuje, że trzeba stąd. To absolutnie niedobry pomysł, żeby schodzić tutaj samemu, także odpuściliśmy i nie wracamy. dziesięć osób wygiętych jak zabity komar na ścianie, także nie jest kolorowo. Dobra, tu z koleżką jedziemy właśnie, Jacek podjechał. Jedziemy Hawirę Rockiego zobaczyć i stamtąd się odezwę.
The following is a paid commercial announcement.
Oficjalnie jesteśmy przy chacie Rockiego. Tam jakiś zombie sobie kima w rogu, można zobaczyć. I co? I tak to było tutaj.
You can't sing and dance?
Yeah, something like that. Something like that. Hey, you wanna come inside?
No, I gotta go.
Hey, come on. Hey, I got some animals. I got these rare.
Idziemy do środka. E, Tutaj nasz szefo nas podwiózł. Jak widać, dzielnica jest to mocno szemrana. I zawijamy stąd ziomeczkiem najszybciej jak się da, bo to, co po drodze widzieliśmy, pokazuje, że trzeba stąd sp***ć. Najlepsze jest to, że ten koleżka, co tam ze śmieciami wyszedł, wyniósł, stąd tutaj mieszka. I tutaj spytaliśmy miłą panią, co tutaj była. Powiedziała nam, że tutaj normalnie <laughs> ziomek sobie mieszka i, i rzeczywiście. Śmieszna sprawa. O, tutaj mamy pierwszy kolega.
Yeah, yeah, hold on, hold on. Look around here, look. Look.
O, tutaj zombie kolejny.
Look, homie, look.
Tutaj. Pan powiedział, że to absolutnie niedobry pomysł, żeby schodzić tutaj samemu, także odpuściliśmy i z nim wracamy. I no, będę pokazywał, co się w koło dzieje, ale po drodze nawet widzieliśmy z dziesięć osób wygiętych jak zabity komar na ścianie, także nie jest kolorowo. Tu na środku drogi nawet. Wariacik.
I don't know what happened here, but this. You gotta make a picture. Hold on.
Dobra, jesteśmy znowu w centrum, tutaj jakieś tańce, znowu koleżanki. Jednak napis love przyciąga tutaj takie rzeczy. I co, tam był portal, z montażystą się przed chwilą widzieliśmy, ale nie zdążyłem do końca nagrać. Zaraz będzie powtórka z rozrywki, czekamy na kolejne. No ale no to centrum wygląda zajebiście, niech ktoś mi nie powie, że nie. Dobra, mamy montażystę. Nie wiem, czy mnie montażysta widzi. Hi, it's my friend there. Yeah, really, it's my friend. Hey, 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 it's my friend. The black, the black one.
I was the black one!
The phone. Have seen that? The black one. Hey, and now time for selfie, selfie, selfie.
No, it's my real friend. I can hold. One moment. Dobra, spotkaliśmy montażystę, parę mu tam tych ciosów. Dawaj montażysta, walka z cieniem, ju. O! Dobra, trafiliśmy do potencjalnego raju, a mianowicie do miejsca, gdzie jest pełno żarcia. I nie wiem, czy się na coś skusimy prawdopodobnie, no ale wygląda to ciekawie, trzeba przyznać. Mnóstwo ludzi coś żre. Mnóstwo jedzenia. Maybe just go walk around.
Yeah, yeah.
Tutaj o. Do wyboru, do koloru. Tak to właśnie się prezentuje. Kurde, tutaj to się zgubić normalnie można. Ale mam nadzieję, że, że zaraz coś namierzymy sensownego. Może jakieś... O, szefowa tutaj. Jakieś Italiano może? Albo... A nie, wegańskie to nie. O, właśnie, właśnie w takie w domu jadłem. I oto było zajebiste. Tylko cena taka trochę. dziesięć dolarów. Troszkę drogawo, ale w sumie. No. Nagrać tego nie nagrałem, ale dla wielu osób bezdomnych jest to bardzo spoko punkt, bo był tu przed chwilą ziomek, który właśnie sobie podszedł i po prostu sobie wziął jedzonko, także można i tak. Znaczy nie można, ale tak robią. Myśleliśmy, żeby odwiedzić jeszcze dzwona kuzyna tego skurczysyna z Warszawy, ale kolejka jest taka, jaka widać, także się tam pchać nie będziemy, a przez okno chyba się nie da zobaczyć. Podejrzewam, ale zaraz to wykminimy. Nie, nie da się przyznać.
What?
It would be too easy just to be able to see this through the window.
Yeah.
Weźmy sobie tego wujka Franklina odwiedzić, ale niestety się okazało, że za odwiedzenie osoby godnej szanowania trzeba zapłacić, także my nie płacimy. My zawijamy, nie będzie, nie będę pięciu dolarów płacił, tylko żeby grób zobaczyć. Chciałem dobrze, chciałem stanąć i ten i zobaczyć. Chociaż czekaj, ty. Nie, dobrze jest, ty. Tutaj przez płot go można zobaczyć. Jednak nam się zajebiście potrafiło. No a tam jacyś debile wchodzili, płacili pięć dolarów. O, jest i grób. Szacuneczek dla człowieka. Czytałem książkę o nim kiedyś i naprawdę duże wrażenie na mnie wywarło, także chciałem tutaj stanąć.